Osobna kuchnia, a po drugiej stronie też fajnie, bo osobna łazienka. Salon z otwartym drugim pokojem. Oczywiście.
Tak zwaną sypialnię.
Tak, możesz to zamknąć, natomiast łącznie ta część ma około dwudziestu metrów kwadratowych. Zobaczmy, czy sypialnię zamkniesz, bo będziesz miał wtedy tutaj pełne siedem metrów kwadratowych.
Czy przy takim metrażu to, to ta sypialnia będzie stricte tylko takim y, częścią na łóżko, moim zdaniem. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Zależy, jakie duże łóżko też chcesz, wiesz.
Nie jest...
Bo jak chcesz dwa na dwa, no to...
No oczywiście, no komfortowo.
Tak? A.
No ja lubię się, ja, ja śpię na przykład tak. <laughs> Więc
No dobra, no to będzie łóżko i mała szafa.
na pewno coś y, poradzisz.
Tę ścianę wyrzucamy. Tworzy nam się przestrzeń około dwudziestu metrów kwadratowych, otwarta, fajnie doświetlona. Mamy aneks kuchenny, wysoka zabudowa, gdzie będziesz miał mnóstwo szafek, blat, którym możemy nawet trochę zakręcić, żebyś miał półwysep. Za półwyspem będzie też miejsce na stół, a tutaj, gdzie stoimy, fajny wypoczynek.
Kurczaczki, ja już to widzę.